Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w niedzielę 21 sierpnia. Za chwilę usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Będzie to rozdział 13, wersety od 22 do 30. Posłuchajmy. Jeszua dalej wędrował od miasta do miasta i od wioski do wioski, nauczając i kierując się w stronę Jeruzalem. Ktoś zapytał go, czy tylko niewielu ludzi będzie zbawionych? Odrzekł, starajcie się usilnie wejść przez wąskie drzwi, bo mówię wam, wielu będzie domagać się wejścia, a nie będzie mogło. Kiedy już gospodarz domu wstanie i zamknie drzwi, będziecie stać na zewnątrz, kołatać do drzwi i mówić, Panie, otwórz nam. Ale on odpowie, nie wiem, kim jesteście, ani skąd przychodzicie. Wtedy powiecie, jedliśmy i piliśmy z Tobą, nauczałeś na naszych ulicach. A on powie wam, nie wiem, skąd jesteście. Precz ode mnie, wy wszyscy, którzy czynicie niegodziwość. Będziecie płakać i zgrzytać zębami, kiedy ujrzycie Abrahama, Ichaka, Jakowa i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a samych siebie wyrzuconych na zewnątrz. Więcej, ludzie będą przychodzić ze wschodu, zachodu, północy i południa, aby zasiąść przy stole w Królestwie Bożym. A zwróćcie uwagę, że niektórzy, co są ostatni, będą pierwszymi, niektórzy zaś, co są pierwsi, będą ostatnimi. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, ciekawa jest odpowiedź Pana Jezusa na proste pytanie. Panie, czy tylko niewielu ludzi będzie zbawionych? Jezus nie odpowiada im wprost, że no nie, właściwie to większość będzie zbawionych. Nie mówi w ten sposób. Ani nie mówi odwrotnie. No, tylko niewielu będzie zbawionych. Jezus zupełnie mówi, jakby otwierając drogę dla każdego, czyli że każdy może być zbawiony, kto posłucha tego, o czym mówi Jezus. A o czym mówi? Starajcie się usilnie wejść przez wąskie drzwi. Starajcie się usilnie wejść przez wąskie drzwi. Czyli Jezus mówi, że no, wszyscy mogą być zbawieni, ale pamiętajcie, że to nie jest takie, jak się niektórym wydaje, przepraszam za takie słowo, za piękne oczy, że to już wszystko wystarczy tylko właściwie się urodzić i już po wszystkim. Z tego, co Pan Jezus tutaj mówi, to stawia też pewne kryterium, że są ludzie, którzy czynią niegodziwość. Są ludzie, którzy czynią niegodziwość. Myślę, że można by tak się trochę nad tym słowem pochylić dzisiaj więcej, ale to już każdy z was niech uczyni jakoś może bardziej. Co to znaczy być niegodziwym?
Może to jest od jakiegoś słowa godność, od takiego właśnie człowieka, który odebrał sobie tą godność przez tarzanie się trochę w błocie grzechu, tak jak świnia to robi. Więc może to są tacy ludzie, może to właśnie jest grzech, gdy nas tak niegodziwie rzuca w błoto. Więc Jezus mówi do nas dzisiaj, abyśmy byli godziwi, a więc byśmy przyjęli to, kim jesteśmy. Jesteśmy dziećmi Jego i mamy się zachowywać jak dzieci Boga. Mieliśmy chyba wczoraj, było to przykazanie: miłuj bliźniego swego jak siebie samego, kochaj Boga całym sercem. Więc to po prostu czyńmy. No i jeszcze raz pamiętajmy, Jezus nie odpowiada tak, nie, nie wiem, tylko mówi do nas wszystkich: starajcie się wejść przez wąskie drzwi. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę błogosławionej niedzieli. My dzisiaj zaczynamy rekolekcję z dziećmi, więc proszę też o modlitwę. Z Panem Bogiem.